Nigdy nie mam czasu dla siebie. To takie relaksujące. Ha?
Tutaj!
Sam? Czy ty jesteś w telewizorze?
Przecież wiesz, że jestem światową supergwiazdą! Widziałaś, ile mam followersów, prawda? A, puść mnie!
Dobrze, ale co ty masz na sobie?
Chodzi o ten niesamowity serial o nazwie Skibidi Toilet! Kocham go!
Sami, ale przecież nie musisz nosić telewizora na głowie, żeby być jego częścią.
Nie muszę?
Mam dla ciebie coś specjalnego.
Jej! Co będziemy robić, Sue? Nie mogę już dłużej czekać!
Spokojnie, Sami. Dobre rzeczy przychodzą do tych, którzy czekają.
Czy wyglądam na pacjenta w poczekalni? Otwórz tę walizkę! Czy to jest to, co myślę?
Owszem, otrzymałam go na specjalną okazję i chyba nadszedł dobry moment.
To wspaniale! Czuję, jakby spełniły się wszystkie moje marzenia.
Cóż, przyjrzymy się temu bliżej?
Oczywiście, zróbmy to! No dalej, otwieraj!
Okej, zaczynamy! O, właśnie wpadłam na pomysł. Sprawię, że będzie jeszcze ciekawiej. Sami, czas na bitwę taneczną. Mam nadzieję, że jesteś gotowa zaprezentować swoje umiejętności.
Urodziłam się gotowy, Sue! Zróbmy to! O, tak wyglądam jeszcze fajniej!
A oto pierwsza runda. Zaczynamy! O tak, spójrzcie na mnie! Woohoo!
Proszę cię, Susan, studiowałem taniec współczesny przez 4 lata. Oto jak to się robi.
No dobra, a co powiesz na to?
Wow, podobają mi się te ruchy głową.
O tak, a teraz spójrz. Hej, nie smuć się, kolego. Nasz zwycięzca to... Ty! Spokojnie, zawsze można zrobić rewanż. Gratulacje! O, to jedna z brakujących postaci z pierwszej rozkładówki, super!
To musi znaleźć się tutaj. Znajdziemy osobę numer 2?
Po co w ogóle pytasz, Sue? Ten facet potrzebuje towarzystwa, chodźmy!
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Wow, czy mi się wydaje, czy każda strona jest coraz lepsza? Tylko popatrz, Sue. Patrz na to! Brzdęk, brzdęk!
Hej, Sammy, a co powiesz na to? Jak myślicie, do czego to służy? A, transformacja zakończona. A teraz obejrzyjcie tę sztuczkę. Ale to nie wszystko, mam dla was coś jeszcze. Proszę bardzo.
Znam tę grę, widziałem to już wcześniej.
Myślę, że będziemy potrzebować młotka. Bam, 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 to jest całkiem zabawne. Wow, został ulepszony. A teraz sprawdźmy, czy nam się udało.
Wow, czuję się świetnie. To genialny sposób na stres.
Zobacz tylko, co tu mamy. No hej, kolego. Sammy, to chyba nasz nowy przyjaciel. Musisz zająć swoje miejsce tutaj. Teraz znajdźmy trzecią figurkę.
Zróbmy to!
Nieźle, Sammy, 5 punktów. Szczęśliwa piątka. Okej, moja kolej. Wow, mam szóstkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nieźle, ale wciąż mogę wygrać. Oto ostatni rzut.
I mamy zwycięzcę! Woohoo!
Wow, jestem najlepszy! Pokłońcie się przede mną!
Niektórzy chyba nie umieją wygrywać sami. <laughs> No dobra, a co to jest? Sprawdźmy. To chyba nagroda Sammy.
Chciałbym podziękować wam za tę nagrodę, a także mojej mamie i tacie. Kocham was wszystkich!
A oto coś jeszcze. Co mamy z nimi zrobić?
Umieść to na tych kartach, Sue. O tutaj, widzisz?
Okej, wow!
Aha, mam cię! <laughs> Mamy następną figurkę, super! Witaj, przyjacielu numer 3.
Bawię się doskonale! Nie chcę, żeby to się skończyło! Jej!
W tej grze jest mnóstwo toalet.
O, spójrz, on chyba ma coś w ustach!
Nie mogę uwierzyć, że to robię, ale dla Samiego wszystko. Chyba czas na kolejną sztuczkę.
Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Czy jakoś tak? Gotowi? Cel, pal!
Udało ci się!
Tak, strzał w dziesiątkę! Tak to robią zawodowcy! Chwileczkę, co tam jest? Znaleźliśmy coś?
Z pewnością dobrze zauważyłeś, Sammy.
Został ostatni! Wow! Wow, uwielbiam tę grę! Mario to jeden z moich kumpli!
I oto nadchodzi. O, czy to przepychacz do toalety? O, o.
Udało się, Sue! Znaleźliśmy ostatnią figurkę!
Super, dodajmy go do reszty kolegów.
Wow, w końcu się udało! Ukończyliśmy grę!
A to nasza nagroda.
Otwórz ją!
Dobra, do dzieła. To smutna chmurka.
Już nie, Sue!
Dziękuję, odłóżmy ją na miejsce. O, jest tu też złamane serce.
Wiem, jak je naprawić!
Jesteś najlepszym lekarzem na świecie. Udało się, kolejna udana operacja. Ale mamy następnego pacjenta. Okej, zobaczmy. O, tego się nie spodziewałam. Robi się dziwnie.
Wiedziałem, że tak będzie! Potrzebuję rękawiczek!
Nie płacz, mały, zaraz ci pomożemy. Wiem, co robić.
Chyba wszystko gotowe. Jesteś gotowa, pielęgniarko Sue?
Oczywiście, że tak, doktorze Sam. Po prostu go przebiję. Ups, spokojnie, to nic.
Skończyliśmy już, Sue?
Tak, wiesz, to było całkiem fajne. Myślę, że pewnego dnia mogłabym zostać prawdziwą pielęgniarką.
Czy to znaczy, że bawiliśmy się już wszystkim, co tam było?
Owszem.
To co teraz?
Pokażę ci, jak zrobiłam najfajniejsze elementy.
Nareszcie!
Zaczniemy od gry tanecznej. Chcesz pomóc Sammy?
Przecież mnie znasz! Jestem kreatywnym szlamem, który tylko czeka, by pomóc!
Chwileczkę. Zawsze powtarzasz, że mogę na tobie polegać.
Oczywiście, ale co muszę zrobić?
Pokażę ci. Proszę, musisz narysować nasze postacie.
Co narysować? Jasne, już gotowe!
A, to nie jest to, o co mi chodziło, ale mogę to naprawić. Proszę bardzo. Teraz musimy je wyciąć.
Zostaw to mnie, Sue, zaraz wracam!
A ja zajmę się kolorowaniem. Jak ci się podoba?
Wygląda świetnie! Ja też już prawie skończyłem!
Ale gdzie są nici?
Co? Nie mam pojęcia. Nigdy ich nie widziałem.
Niezły żart Sammy.
Chociaż raz chciałem poczuć wiatr we włosach.
Teraz umieścimy postaci w książce. Wow, i jeszcze raz. Podoba mi się to, co otrzymaliśmy. Nadszedł czas na kolejną grę. O, już prawie skończone, świetnie. Potrzebujemy tylko głów.
Skończyłem, Sue, i według mnie są całkiem niezłe. Hej, czego chcesz? Oddaj to! Cóż.
Teraz zrobię ramkę do naszego magicznego obrazka.
Obrazek też jest gotowy. Myślę, że będziesz pod wrażeniem.
Wow, zawsze wierzyłam w twoje umiejętności. Teraz sprawdźmy, czy to działa.
Nie mogę w to uwierzyć. Spójrz na to! To jak jakaś magiczna sztuczka. Ale musimy kontynuować.
Tak, musimy dokończyć suwaki.
Teraz wszystko zacznie się kleić.
Mam nadzieję, że nie. Lepiej mi tu pomóż.
Luzik, Sue, daj mi tylko chwilę. Proszę, to dla ciebie.
Sammy, ale to zupełnie nie to. A może to kolejny twój żart? <laughs> Dobrze, że mogę to naprawić w mgnieniu oka.
Możliwe, że źle to złożyłem, ale to była szczęśliwa pomyłka. Gra z suwakiem jest skończona. Dobra robota, Sue, dobra robota.
Jestem w tym coraz lepsza, a teraz przejdźmy dalej. Musimy tylko umieścić elementy w książce i gotowe.
Ja się z tym rozprawię.
Nikt w to nie wątpił. I nie zapomnij o przepychaczu.
Kilka ostatnich szlifów. Świetnie! To wszystko Sammy. Stworzyliśmy naszą książkę.
Zapominasz o czymś, Sue?
Naprawdę?
Jeszcze serduszka!
Jak mogłam zapomnieć?
I jeszcze jedno.
Zrobiłeś za dużo serc.
Nie, nie, nic nie rozumiesz! To dla ciebie, Sue!
O, Sammy, to takie urocze. Miło z twojej strony. I żyli długo i szczęśliwie. Koniec.
Ach, Sue, znowu? To takie nudne! Przeczytasz mi może jakieś opowiadanie z tej książki?
Oczywiście, zróbmy to.
No i Sue, znalazłam pracę!
Sam, odejdź.
Przygotuj się na bitwę, Suzan!
Stop, nie! Dzięki, że jesteście z nami, przyjaciele. Subskrybujcie nasz kanał, pa pa!
Bardzo podobała mi się ta książeczka. Do zobaczenia następnym razem!